Dzisiaj będziemy grać w Dress to Impress w Roblox. I chciałam wam powiedzieć, że bardzo mi jest przykro. Ktoś mi odjął jedną subskrypcję. Miałam 27, mam teraz 26. Proszę, dawajcie mi subskrypcję, a ja nie będę przedłużyć. Zostawcie subskrypcję i lajki. Potem musimy dobić do 100 like i będę dodawać was do Roblox. Niestety nie mam VIPa na Roblox, na Dress to Impress, to więc sorka, ale no. Więc no to już nie jest dla nas problem, ale zagramy sobie. O, akurat moja koleżanka gra w Dress to Impress, więc możemy zagrać razem my. Więc no, akurat to. No nie wiem, że nie jest 15:15. Oj, sorka. Nie wiem, że nie jest 15:15, ale no. No nie możemy się obrócić, serio. Zapomniałam, widzowie, bo ja mam taką blokadę, żeby mi się nie robiło nic. Żeby mi się nie przekręcało. Więc bałwan, ludzie śniegowe. Chyba zrobię bałwana, wiecie? Bałwana, po prostu bałwana. Będzie najlepiej. <laughs> Bierzemy idealny kolor. Jesteśmy już bieli, bardzo bieli, więc to idziemy tu. Ale chyba bałwan nie ma włosów. Więc chyba włosów nie bierzemy. Znaczy niektórzy biorą, ale no, ja dzisiaj nie biorę. Ale no wiem, biorę to. Chyba biorę, raczej chyba widzowie biorę włosy, ale chyba wezmę takie i zrobię je na szare i będzie gitówka. Więc wychodzimy. O, czarne to, żeby było chociaż, że to jest jakiś kapelusz, czy coś. Albo tu jeszcze znajdę jakiś kapelusz. No chyba nic nie znajdę z tego, ale może wezmę. Dobra, biorę to. Biorę, nie ma dyskusji. Wiem, biorę koszulę białą. Bez guzików. Nie robimy nic z guzikami, tylko bierzemy po prostu koszulę. Brwi białe, muszka biała. A i zawsze chyba mieli czarne, co nie?
No. A dobra, to już nie. Skąd ona ma te guziczki? Ej, widzowie, ona ma guziczki. Wiem chyba już skąd wzięła te guziczki. Aha. Chyba tak. Aha, bo teraz mi to widać. Aha, to są łóżka, muszka będzie taka. A dopiero czarne to. A chyba zrobię tak, że jak ona ma z tym, to ja nie wiem, widzowie, jak ona stąd, jak skąd ona to wzięła, ale dobra, kit z tym. Chyba to samo zrobię, ale widzowie, zobaczcie. To jest jej, ona ma, widzicie? Ona ma takie coś. Chyba to jest z tej sukienki, z, nie wiem z czego. Ale to jest chyba z tej sukni. Nie wiem, bo to trzeba tak. I tylko to domyślane. Jestem cała na biało i nie wiem jak. Ale ja chyba wezmę normalny kolor, bo nie chcę być bałwanem. Chyba wezmę inny kolor taki, no. Żeby było mi widać. Widać musi mnie trochę, chociaż żeby nie było za biało. Widzowie, totalnie nie wiem, jak mam to zrobić. Widzowie, mi została minuta, a nie wymogę, widzowie, w ogóle. Chyba biorę to raczej, bo dawaj szybko. Dobra, bierzemy szybko. Bierzemy jeszcze spodnie jakieś, widzowie, bo nie zdążę. Dobra, szybko bierzemy białe spodnie jeansowe. Szybko bierzemy. Robimy adidaski, takie fajne. No, chociaż zdążyłam, ale dobra, może jeszcze spróbujemy z tym. Bo to może też to być. Więc paletę, kropki pokolowe. Jest, mamy jakieś kropeczki, bitkus. Kończenie i łuk. Więc mamy kropeczki. O, twarz, widzowie. Jeszcze nie zauważyłam, że widzowie nie mamy twarzy. Więc chyba zrobię taką, jaką na bałwana. Widzowie, niektórzy zrobili tak, że są sukienka, a ja mam sobie takie kropeczki. Nie wiem, jak ktoś on to zrobił. Hello? It's me? I. Oni wzięli to. Aha, wiem, jak oni teraz to zrobili. Wzięli tą i podwyższyli ją. Zobaczcie. Nie wiem, jak oni to zrobili. Co tu się stało? Co ja wzięłam? Jezus. Dobra. Myślane i góra. No nie, oni tak to jakoś wzięli.
I co? Chyba oni wzięli co? Bo totalnie teraz już nie wiem. Biorę tak już. Jeśli nie widzowie nie wygram, to nie wiem. Zobaczcie, oni zrobili tak. Ona ma dziecko, rozumiecie, widzowie? Ona ma dziecko. Jezus, widzowie, nie wiem, co się dzieje, ale patrzcie na to, ona z VIP-u. Widzowie, miałam dodać o 15:15, ale dzisiaj dodam o, nie wiem, 11, 13, nie wiem. Nie wiem, jaka jest w ogóle godzina. I która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. <laughs> Która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. <laughs> Bo piosenka, jeśli znacie piosenkę Santa Claus i piszcie, bo ja znam taką grę, jak wiecie, taką piosenkową akurat i wiecie. Może w to zagram, albo co? Stuffering? Nie znam tego, ja nie jestem dobra z angielskiego. Bo nie jedzie. Więc no. Jakby co, to ja nie wiem, jak oni to totalnie... Nie wiem, topnieją. Ej, poczekaj, bo ona jest z Polski, widzowie. I córeczka, bo one topnieją. It's Juleczka tu jest. Nie muszę dodać Juleczkę, bo ja mam ją. Właśnie mi to nie wyszło, widzicie? I widzicie, jak mi to wyszło? Rozumiecie? Nie wiem, widzowie. Nie umiałam tego. Niestety, widzowie, tego nie umiałam. Co to, widzowie, jest? Daję trójkę. Mam nadzieję, że ktoś, chociaż ja chyba wygram. Ej, ej, widzowie, bo ja jestem na trzecim, na drugim miejscu. Jest! Aha, bo nie jestem. Kolor? Kolor i rekinek. Aha, bo to...
Czekaj, do mnie napisać coś. Hejka. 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 Siema. Jak zrobiłaś zara. Duet? Siemka. Hejka, siemka, siema. Duet? Tak, tak. Tak. I zabijamy par. Zobaczysz. Szukam im pozo z plaży. Zwybuja cię jak wakacje zagotuj. Neapalot niski. Niski. Co? Ej, widzowie, nie, totalnie nie wiem, jak to... Co to jest? Uliniat. Nie wiem, widzowie, nie wiem, jak mam się widzowie w to ubrać. No co w tym chodzi? Widzowie. Nie wiem, wybiorę byle co. Czekajcie, widzowie, czekajcie. Jestem, widzowie, dobra? I nie wiem. Ciemną, ciemnutką. Widzowie, to będzie trudno. Będzie bardzo trudno, bo ja nie rozumiem, o co w tym chodzi. Więc chyba wybierzemy tak. I wybierzemy po prostu taki. Ładny makijaż. <laughs> Super. Chyba skupię ten. Więc nie wiem, czy ja chyba nie wezmę tego, a ten jest fajny, ale mi widać. No nie wiem. Chyba wezmę ten. Można go przerobić na taki z tym, ale jest z tym i bez tego. Ja chyba wezmę z tym. Ładny. Ale chyba wezmę raczej spodnie, więc tego nie. Wezmę to i wezmę czarne spodnie akurat, widzowie. Bo mi się nie podoba ten kolor właśnie, a wolę dłuższe chyba, co nie? To jest krótsze, a to jest dłuższe. Dobra, biorę dłuższe.
Paleta na czarny. A robimy tą bluzkę na całą czarną. Mnie to nie interesuje. Biorę chyba ten kolor. I napis. I liczbę, trochę widać tę liczbę. Ale kit z tym już. Bierzemy też buty. Bierzemy chyba buty te też adidaski. Ładnie. Ona nadal jest na tym niebieskim, ale dobra. Chyba biorę raczej te włoski. Ale nie wiem, czy na pewno wezmę te, ale ciekawe. Chyba te wezmę, ale można mieć, żeby falowały mi. A może jakoś to zrobię, widzowie. Dodatkowe. Kurno, nie. Animowa? To bardziej więcej animacji. Chciałam takie. Właśnie chciałam takie włosy, bo ja zawsze się zastanawiałam, jak komuś te falują te włosy, więc teraz mam. Biorę jakiś ładny makijaż. Chyba raczej zmienię bluzkę, bo mi tak nie pasuje. Ta bluzka, ale chyba wezmę tą, bo ładna. Weźmę wszystko. Nie na czarno. Wykończenia. Nie, tak po prostu pójdę. Chyba, nie wiem. Brzydko to wygląda. No, nie będę tej bluzki widzowie brać, więc dobra. Bierzemy to, ale zobaczcie moje spodnie. Czy wy to widzicie w tych spodniach? Muszę je zmienić. Ej, to wygląda jak fajnie. Ale nie, ja biorę spodenki. Biorę chyba te. Dobra, widzowie, jak się skończy. Widzowie, dobra, tutaj jesteśmy, poczekajcie. Dobra, widzowie, już się zaczęłam. Przepraszam, że nic wam nie pokazywałam, bo się musiałam zastanowić, jakie po prostu jaki makijaż. Wszystko, ale dobrze, to już jest fajne. Dobra, I nie dam wtedy tam, bo nie było już fajne. Ale dobra, ale to już kit z tym. Więc czekajcie. Dobra, widzowie, jesteśmy my. Muryny, brunetki, glamour. Fajnie, widzowie. To tak pół na pół wygląda. Mi się nie podoba.
Dobra, widzowie, ja za chwilę już kończę właśnie odcineczek. Jak się skończy to. Widzowie, dobra. Fajne no style, very, very, poczekajcie. Widzowie, ja już zakończę odcinek, więc buziaczki, pa!